Zapraszamy na obejrzenie filmu z debaty.
Reformujemy samorząd szkolny. Serdecznie witamy nauczycieli i uczniów na debacie Reformujemy samorząd szkolny.
Przygotowaliśmy 6 pytań, nad którymi mieliście się zastanowić przez kilka ostatnich dni. Dzisiaj przedstawicie wasze pomysły na tych arkuszach. Możecie to zrobić w formie mapy mentalnej, tabeli, wykresu czy coś takiego. I macie na to 25 minut. Następnie wasze prace zostaną przedstawione na forum. Jeśli inni będą mieć co do tego jakieś wątpliwości albo zastrzeżenia, będzie można się wypowiedzieć na ich temat. I żeby wasze pomysły po prostu były lepiej dopracowane, bo wierzymy, że dzięki naszej dzisiejszej pracy uda się wprowadzić jakieś zmiany w samorządzie uczniowskim.
A więc do roboty!
Ludzie znajdujący się w samorządzie powinni mieć więcej czasu przede wszystkim i spotykać
Prąd dobry.
Czyli podwyższenie oceny zachowania.
Już tam na dekolt nie ma.
Ludek, ludki gdzieś tam połączone ze sobą, które tworzą samorząd uczniowski. Nie wiem. Może to być graficznie, nie musi być tabelaryczne.
Naszych przygotowań było, jak zachęcić uczniów do włączenia się do sekcji samorządu. Najpierw pomyśleliśmy, że warto byłoby jakąś akcję promocyjną zrobić. I takie nasze pomysły to właśnie ogłoszenie tej akcji przez Radiowęzeł, stworzenie plakatów informacyjnych, informacja na stronie internetowej szkoły i stworzenie profilu szkoły na Facebooku. Później, żeby zachęcić uczniów właśnie do uczestnictwa, chcielibyśmy pokazać dobre strony aktywności w samorządzie i właśnie tymi dobrymi stronami byłoby zdobycie doświadczenia i umiejętności i taki nowy pomysł, stworzenie certyfikatu aktywnego ucznia, który byłby wręczany po roku aktywności W sekcjach na zakończeniu roku. Kolejną taką dobrą stroną byłoby zawieranie nowych znajomości, integracja międzyklasowa, uczestnictwo w organizowanych spotkaniach informacyjnych samorządu i właśnie sekcji, podwyższenie oceny z zachowania, to tak generalnie, i podwyższenie poczucia własnej wartości. To jest też bardzo ważne, bo robimy coś dobrego. I teraz tak, to jest nasza propozycja takiego przykładowego plakatu. Odrysowaliśmy nasze dłonie i na tych dłoniach właśnie umieściliśmy hasła, które miałyby zachęcić. Czyli dołącz aktywnie, bądźmy razem, razem możemy więcej, działaj lokalnie, wykaż się, pokaż, co potrafisz, pomóż i główne hasło: jesteśmy jednością.
No ja nie mam tak gadane. To tematem naszej grupy był temat, jakie sekcje samorządu uczniowskiego możemy utworzyć. Zrobiliśmy to w prostej tabeli, żeby dać do zrozumienia tak łatwiej trochę. I pierwszą sekcją jest sekcja do spraw kultury i rozrywki, która zajmowałaby się organizacją dyskotek i innych imprez masowych, organizacją wycieczek i spotkaniami z przedstawicielami zawodów. Nie tylko tak jak teraz jest z doradcą zawodowym, ale żeby przedstawił nam ktoś, kto ma doświadczenie w danym zawodzie, co możemy robić. No i jeszcze z poetami i z artystami. Kolejna sekcja jest to sekcja dziennikarska, która zajmowałaby się redagowaniem tekstów na stronę internetową, prowadzeniem gazetki szkolnej, obsługą fotograficzną i współpracą z lokalnymi gazetami.
No więc naszym tematem jest współpraca samorządu uczniowskiego z instytucjami i mediami. Przedstawianie osiągnięć szkoły w prasie lokalnej, pokaz talentów artystycznych uczniów we współpracy z Piskim Domem Kultury, realizacja projektów unijnych we współpracy z samorządem lokalnym, organizacja turniejów międzyszkolnych, co może zainteresować media, organizacja kursów pierwszej pomocy przy nadzorze Joanitów w Piszu, wyjazdy na dni otwarte w uczelniach wyższych, spotkania z doradcami zawodowymi, wyjazdy do muzeów i teatrów, czyli dbałość o rozwój kulturalny uczniów.
Olga, brawo.
Jest w stanie zintegrować uczniów z nauczycielami oraz uczniów między sobą. Na początek powiem, co to jest integracja. Integracja jest to długotrwały proces łączenia się danych osób, grup, instytucji, aby stworzyć z nich jeden spójny, jednolity organizm. W szkole często występują jakieś problemy z integracją, są to m.in. brak elastyczności w działaniu kadry, to znaczy nie każdy pomysł uczniów podoba się dla nauczycieli, czasami jest odwrotnie, opór uczniów w zdobywaniu wiedzy, bunt młodego pokolenia i różnice poglądów między uczniami i nauczycielami. Sposoby integracji między uczniami i nauczycielami jest to, przede wszystkim musi być miła i przyjazna atmosfera.
Poruszanie tematów nie tylko związanych ze szkołą, takich jak, a poruszanie takich jak sport, czy też zainteresowania, hobby. Więcej wycieczek i wyjść poza szkołę. Przedsięwzięcia, które zmuszają do współpracy między uczniami i nauczycielami. I wspólne promowanie aktywności fizycznej, na przykład rozgrywki międzyklasowe z udziałem nauczycieli i wychowawców. Integracja między uczniami by polegała głównie na rozszerzeniu istniejących kół zainteresowań, podczas których można byłoby poznawać nowe osoby, wprowadzeniu przedsięwzięć takich jak sprzątanie świata, pomoc charytatywna, na przykład zbieranie żywności dla potrzebujących, również konkursy zespołowe, międzyklasowe, organizacja różnych dyskotek, ognisk i zajęcia zmuszające do integracji między klasami, na przykład konkursy, debaty takie jak ta i wycieczki.
Super.
Było sprawić, by praca samorządu uczniowskiego była bardziej efektywna. I takie pomysły nam się nasunęły. Częstsze spotkania samorządu uczniowskiego, podzielenie samorządu uczniowskiego na sekcje, na przykład nagłośnienie, fotografia, wydział sportu, wydział kultury.
Dziękujemy wszystkim za udział w debacie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z rezultatów.
Teraz trzeba będzie je konstruktywnie wykorzystać, żeby usprawnić pracę samorządu i żeby była ona bardziej efektywna. I mamy nadzieję, że dzięki waszej i naszej pracy uda nam się dostać do Sejmu Dzieci i Młodzieży.
Dziękujemy Wam i nauczycielom. Brawo!